Siemanko! Cześć wszystkim, tutaj ja, Xevis, a dzisiaj ze mną jest...
luk347, siema.
Tak, i dzisiaj sobie przejdziemy mapkę Escape. Przeczytaj zasady może.
Okej, zasady. Włączcie potwory. Dozwolone mody to Optifine i minimapa. Nie cheatujcie. Możesz używać komend typu timeset. Możecie niszczyć tylko glinę, nic więcej. Rozglądaj się uważnie. Zbieraj płyty muzyczne, to punkty. Nie ufaj diamentom. Mapa typu escape plus parkour. Dźwignię możesz kłaść tylko na lapis lazuli. I pamiętaj, nie ufaj diamentom. Powodzenia.
Dokładnie. Tak więc na diaksy musimy uważać, widzę, może, nie wiem, nie zbierać ich czy coś.
No.
Mapka na około 35-40 minut, tak więc wydaje mi się, że chyba podzielimy ten odcinek na dwie części, coś w tym stylu, zobaczymy.
No, to są dwie skrzynie, to...
Okej. Mapka by soczysty98pl, polecamy gościa.
No.
Czekaj. Aha, bo tam znalazłeś.
No.
Dobra, to tu jest jeszcze jeden. Dobra, co tu było? Steki.
Po co styki, jak to jest pismo?
Nie każdy włącza peaceful. Tu chyba musimy jechać, czy tu?
No, chyba tu.
Nie, tędy, tędy nie, tu. Jedziesz.
No, dajesz.
Okej.
Dziwne, kurde.
Dobra. No, został. Myślałem, że mi wagonik uciekł.
Włóż itemki.
Okej.
Już wiem, czemu mamy nie ufać diamentom.
Mhm. Tu jedna lampa nie świeci. Dobra, no to wbijamy. Aha, dobrze. Przeżyjesz.
<laughs> Dobra.
Tam zaczynaj. Okej, czyli tu.
Nie, parkour.
O, parkour.
Nie lubię.
<laughs> A, bieg mi się nie wyłączył.
No.
Dobra. Ej, też słyszałeś taki dźwięk teraz?
Nie.
Nie wiem, ja coś słyszałem. Okej. Ja.
Może to będziemy chyba przechodzić 20 minut.
Może. Poczekaj, bo ja mam trochę Lagi wyłączę sobie. A dam na Tini. Mam Optifine'a, to i tak będę dość daleko widzieć.
No bez kitu. No ja tu wskoczyć nie mogę.
Tu? Ja.
No, bez kitu.
<laughs> Ale ja lamię teraz.
No.
To pomyślcie, jak ja muszę nagrywać te parkury, jak długo. Aż mi się uda.
<laughs> No, bez kitu.
Okej, mi się udało.
No bo ty farcisz.
Okej.
To mnie chyba tepniesz.
A. Ale czekaj.
Dobra, jako... No jest...
Checkpoint.
Checkpoint.
Aha. Spoko. No wbijaj. Okej, ja już przyszedłem.
Czekaj, ja też spróbuję zaraz.
Dajesz. Uda ci się?
Cicho bądź.
<laughs> Tepaj się.
Dobra, czekaj.
Mhm.
Xevis 69521. No nie mogę się tepać.
Jak nie możesz?
Czekaj, jeszcze raz spróbuję przejść.
Tepłem cię.
Nie, ej, nie mówcie, że skakanie po kaktusach.
Nie.
Labirynt?
Znalazłem. Ta była. Dźwignia. O, dobra, chodź tu. Ale czekaj, tam jest droga ta.
Okej, już idę.
Drogi pokój. To pewnie dla dwóch graczy osobno. Chyba że... Nie, bo to...
Nie, tu jest jakaś skrzynka.
Co? Aha, wiem, o co chodzi. Rzuć próbą w złoto. Co? A, dobra, masz.
A, tam złoto.
Ale tam też chyba się dało jakoś przejść.
Już.
<laughs>
<laughs>
Dobra, jestem.
Glina.
Tu rzuć resztę pereł.
Płytę mam jedną.
Okej. Dobra, chodź.
Patrz do góry i idź.
Chodź do góry, idź.
Tu patrzaj uważnie. Zjeżdżalnia.
<laughs> Dobrze, checkpoint. Ustawiam sobie checkpointa czy nie?
Ustawię, jakby coś tam było, lawa czy coś.
Okej. Już.
Dobrze. Ej, idź spać.
Okej.
Dobra, chodź, idziemy. No teraz oprócz możliwości niszczenia gliny możesz niszczyć wełnę. Jaki postęp.
Znajdź 5 dźwigni, aby otworzyć 5 drzwi, 5 ukrytych drzwi.
Jakie drzwi. Okej. Aha, to...
Każdą wełnę możemy niszczyć.
Każdą?
Dobra, mam jedną skrzynię.
Możesz niszczyć wełnę, okej, każdą wełnę. Znając życie, chyba tu coś będzie. Będzie. Aha.
Mogliby dać zapalniczkę.
Okej. Tu już sprawdziłem, tam była dźwignia. O, coś znalazłem. Ile masz dźwigni?
Jedną.
Ja też. Ale tu już mam jakiś tunel. Ale tu chyba będą, tunel do drzwi będzie.
Pokaż.
I?
Dobra, to ja idę tam dalej szukać.
A nie, skrzynka jednak. Dobra, dwie dźwignie mam. Właśnie, co do moich odcinków i głosu, tak jak pewnie już usłyszeliście, albo może i nie, nie wiem, nie wymawiam R, więc no, czasami może to nam dziwnie brzmieć, jak powiem jakiś wyraz i no, nie do końca go poprawnie wymówię, ale jednak pomyślałem, że będę wrzucać z tym głosem, gdyż jednak czasem jak coś powiem, to może to jakoś, nie wiem, no dziwnie zabrzmieć, możecie się z tego zaśmiać, nie wiem, więc myślę, że będzie fajnie.
Dobra, mam jedną dźwignię.
Okej, ja mam jedną, dwie chyba.
Dobra, dwie znaczy.
No.
Dobra, a tamtą skrzynię jak weźmiemy?
Tamto?
Na sprint? Czy co?
Czekaj.
Czekaj.
Ja mam, dostałem.
Dobra, ja dźwignię postawię. Dobra, to gdzie są te drzwi?
<laughs> Okej. Pewnie tam będzie... Trzeba było z tego drzewa chyba przeskoczyć tam, nie wiem. Ja mam 4 dźwignie.
Czekaj, może tu będą.
Dobra, szukamy.
Dobra, tu nic nie ma.
Tu kopałem, ale tu nie widać właśnie nic.
Może tu, ej.
Tak? Gdzie?
Tu coś chyba jest.
A nie, tutaj kopałem, tam była skrzynka.
A nie, tu jest.
Musisz postawić pod sobą, bo tu i tak jest stone.
Dobra. Dobra, tu jest jakaś wełna.
O, to tu będą drzwi. Aha. Co masz?
Płyta muzyczna.
Płyta.
Mam dwie już, a ty?
Ja w ogóle nie mam płyt, ja mam tylko 4 dźwignie.
Te drzewa trzeba rozwalić.
Tam chyba coś będzie. Czyżby? Nie.
Tu też nic nie ma.
O, jest, mam przejście.
Gdzie?
Tutaj było za drzewem.
Dobra.
Aha, jedna dźwignia, druga, trzecia. Stawiaj ostatnią.
Okej.
Dobra. O, tak.
Parkour?
Gdzie zaczynamy? Tu mamy skrzynkę jakąś.
30.
Mam płytę, ty zbierasz płyty, masz.
No. Okej. O Boże, jak ja nienawidzę takiego parkouru. Mhm. Oczywiście na pierwszym klocku spadłem.
Mi dość dobrze idzie póki co.
No, spadł. Jest tu jakiś checkpoint?
Checkpointa coś nie widzę.
Nie ma.
Biegnij tam. Chyba nie. Najwyżej jak nie będziesz... Ja. Jak nie będziesz mógł przejść, to się może tepniesz do mnie.
Okej. Jakoś mi idzie.
Mhm.
No i fuck, spadłem.
Ja na tym samym.
No ale blisko mnie. Tam jest checkpoint.
Jest?
No, tam pisze dźwignia. Coś w tym stylu.
Znaczy tam pisało biegnij tam, dokładnie taki tekst.
A. Oj, kurde.
Aha, biegnij tam. Ja.
Mhm. Dobra, mi się udało. Przez ogień mam biegnąć?
Udało ci się?
No.
A. Okej. I na to tam musisz wskoczyć.
Trudny parkour. No, tylko na razie się palę.
Stone'a są tam. Brickstone. Okej. Dobrze, udało się.
No i tu na pewno spadnę. A nie.
Okej, ja się jeszcze palę.
Ja, ej, spadłem na końcowym.
Ja. Tepnij się do mnie. Chyba, że nie chcesz, nie?
Już, już? Dobra, to się tepnę.
Hop.
Luk 347, Xevis 6, 9, 5.
Dobrze. 2, 1, okej.
Dobra, jest.
Hop.
A tutaj. Myślałem, że już na końcu jesteś.
Nie, to patrz, tu, tu. I jeszcze tu trzeba wskoczyć.
No wiem, i tam czy to.
Dobra, jestem. Wbijaj się.
Czekaj. Ja tu spadnę.
O.
No i spadłem.
No. Tepnąć cię?
Nie, czekaj, tepniesz.
Xevis 6.
Już! To się pytałem, czy cię tepnąć, ja miałem wpisaną komendę.
No, a dobra, super.
Tu chyba. Znaczy ja najpierw tak przejdę, możliwe, że będzie trzeba skakać, żeby gdzieś... A nie, dobra, znalazłem. Tutaj.
Okej.
Okej, poczekaj, ja jeszcze sprawdzę, czy może są jakieś inne wyjścia.
No, płyta może być.
O, jest, jest. Tu dźwignię będzie trzeba do tych drzwi. O, tu.
No, czyli tam będzie na pewno. Ja już tam pójdę.
O, jest, znalazłem. Mam dźwignię.
Tutaj jest...
Dźwignię mam już.
No, są przejścia tam dla dwóch graczy.
A tu była płyta, okej.
Więc tam jest dalsza część mapy.
Już idę, jestem, ej. Mam płytę tam dostałem. Okej. Okej, checkpoint.
Dobra, ja graczem jeden jest.
Masz płytę. Robimy checkpoint?
Okej. A po co?
Chodź.
Albo dobra.
Dobrze, no to co? Biegnę. Aha, wiem, o co chodzi. Chodź.
Dobra, już.
Okej, okej. Czekam.
Dobra, chodź. Co tu jest?
Tu nie ma nic. Okej.
Boże, pajęczyna.
Ja czekaj. Ale ja mam czym otworzyć te drzwi? Aha, ty masz przycisk, okej.
Otwórz koledze.
Otwórz koledze. Dziękuję.
No ty masz tam przycisk?
Otwórz koledze. Aha. Hop. Proszę. Poczekaj, jak ja tu otworzę. Dobra, biegniemy.
Mogę coś rzucić?
Ale nie ma po co, biegnij tylko. Okej. Idź tam, gdzie serce ci wskaże.
Okej, co tu?
Ja wyrzucę kość.
Ja idę w lewo. Ja idę w lewo.
Okej, czekaj, czy tu coś mamy? Nie. Dobra.
Albo nie, bo ja mam wszystkie płyty.
O, nie wiem. Dobra, skacz, zobaczy się.
Dobra, to ty weź płyty.
Dobra.
A ja skaczę.
I pewnie ja zginę, zobaczysz. I?
Dobra, tam w lewo jest prawidłowo. Zapamiętaj 4727.
4727, okej.
No.
I ja tu mam wskoczyć, nie? Co?
Padasz?
No.
Czemu padłem?
Tam było. Biegnij i skacz. A.
A, ale ja myślałem, że ja tam muszę wejść, tam do mojego i tam gdzieś, nie wiem, wpisać 4, 7, 2, 7.
A. No.
No tylko, że tam nic nie było. Straciłem płyty.
Aha. Lol, nie topesz. Szczepnij się do mnie.
Dobra, już.
No to jak coś, to zapamiętamy, że mamy 4 płyty.
Luk 3, 4. Okej. Jestem.
Już idę.
Zdobyłem jeszcze jedną, masz. Albo dobra, włożę.
4, 7, 2, 7. Lol, do diamentu mamy skakać, a pisało, że mamy nie ufać.
Ale widocznie trzeba, no bo tak to wiesz, mamy trzy możliwości.
4, 2, 7, 4. Czekaj, czekaj, bo tu jest chyba to samo 4, 7, 2, 7.
Właśnie. 4, 7, 2, 7.
No.
No tutaj do złotego trzeba.
Do złota. Nie mam... Nie, dobra.
Jest, jest.
I tutaj... A, dobra. Lol.
Co mamy?
Odbierz item.
Aha. Ale odbierz. Płyty zostały.
Tutaj kości. Dobra, to już wiem, o co tu będzie.
Chociaż płytę wezmę w sumie. Okej.
Dobra, jedna płytka już jest.
Okej, jest. Idziemy.
Przepchnij.
Nie, świnie na płytki naciskowe, otworzą się drzwi. Jak... Aha, dobra.
Gdzie one były?
Chodź chwilkę.
Czemu nie dali wędki?
No, mogli dać.
No.
A. Ja.
No.
Dobra.
No.
Ja. Idziesz.
No.
No. I. Ja. Czekaj.
Przeciśnie się czy nie?
I. Czekaj, odsuń się, odsuń się.
Dobra.
Powoli. Powoli. O.
Nie da się.
Ja. Jakim cudem?
Trzeba drzwi zniszczyć.
Właśnie, czy przez drzwi mogą przejść? Chyba tak, powinny, tylko...
Nie.
No bez kitu.
Nie da się.
Dobra, czekaj. Nic nie widziałeś?
Widziałem, widziałem.
<laughs> Nie, nic. O, patrz, udało nam się.
O, no.
Przeszły tu.
No i teraz nie wskocz.
Okej.
Dobra.
Dobrze. Idziemy.
Aha.
Naciśnij 3 razy. Raz, 2, 3. Okej.
Parkour.
Parkour. A jeden z takich prostszych.
<laughs> Mi się już udało.
Niektórych i tak pewnie spadnę przy końcu. Wolnie.
A. Jaki skill?
<laughs> Checkpoint tam.
Dobrze. Checkpoint. Dajesz na checkpoint.
Nagrywa.
Ej, chodź na checkpoint.
Okej, już.
Dobra. Okej. Co my tu mamy? Jedna osoba.
Jedna osoba stoi tu, a druga przechodzi parkour. Najlepiej parkour niech przechodzi osoba, która nagrywa.
Okej.
Dobra, czyli jedziesz.
No. Dobrze, póki co jest dość łatwo.
No nie wydaje się takie trudne.
Okej. Niełatwe jest.
No.
Już tam jest checkpoint. Okej.
Długość.
Dobrze. Tutaj wszystkie glowstone były wypychane? Chyba tak.
No. Czekaj.
Ja!
Czekaj, sprawdzę.
Przy ostatnim.
Nie, to te przy checkpoincie nie. Nie, są.
Nic nie widzieliście.
Są wypychane wszystkie.
Nawet nie widziałem, miałem game moda. Sorry. Okej. Przy ostatnim tam spadłem, że do tego wejścia nie trafiłem.
No.
Okej.
Później mam się tepnąć do ciebie, to się już...
Już prawie. To znaczy, wątpię, żeby się trzeba było tepać. Chyba będzie tam jakieś przejście dla ciebie, czy się otworzy, czy coś. Nie wiem, zobaczymy.
I znowu spadniesz na końcu.
Znając życie. A.
Co tam jest?
Nic, czekaj, drabinka w dół i... Tu nie ma nic.
A jest tu jakieś są drzwi żelazne.
Okej, poczekaj, mam jakąś... O, płyta.
Tutaj stoję, jest dźwignia.
Ja płytę dostałem właśnie. Okej.
Czyli mamy już 5.
Ścianka. Czekaj, tu? Tam się coś otworzyło?
Mhm.
A, tu, dobra.
Tu jest.
I?
Koniec. Jeżeli się podobało, to zasubskrybuj mój kanał i ty.
No.
Jeżeli liczysz na kolejne takie mapy, bo będą, subskrybuj.
Soczysty98pl. No okej. Ile płyt dostaliśmy?
Czyli...
Bo czekaj, bo my tam straciliśmy 4. Tutaj piąta, szósta.
No i ty ile?
Masz jakieś płyty?
Nie.
No to 6 płyt chyba.
Czyli...
Czyli jesteśmy na czwartym miejscu.
Znowu. Zawsze coś.
No.
<laughs> Znaczy nie wiem, wydaje mi się, że chyba 6 było. Dobra. No i tu mamy już początek. A jak pisało, mapka na około 35-40 minut, a my z tego, co tak mi się mniej więcej wydaje, przeszliśmy ją chyba w 20 minut, może i niecałe, nie wiem.
Mhm.
Nie naliczam czasu, ale tak mi się zdaje.
No.
No więc dobrze, to by było na tyle. Ustaw się jeszcze tutaj na koniec przy zasadach. Dziękujemy Wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, łapkę w górę. I no, to by było na tyle. Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.